Mega klimat jest tutaj. Mega. Czy zupa no borowikowa jest fenomenalna.
Jaka zupka? Rewelacja, prawda?
Rewelacja jest ta borowikowa. Przepyszna. Mm. No borowikowa jest fenomenalna jest po prostu. Super. Mm. Jest tak grzybowa. Jest tak mocno grzybowa. I jeszcze te łazanki. Widać, że te łazanki są po prostu takie domowej roboty tutaj. Że jak ktoś tu przyjdzie, to jest grzech nie wziąć tej borowikowej. Zupa borowikowa. Coś wspaniałego. Mm. Fenomenalna. Kolejka. Cały szpaler ludzi. Cały szpaler ludzi tutaj jest.
Tak. Może teraz tak nie widać, ale faktycznie przed wejściem.
Przybliż, przybliż tutaj. Na trójkę albo na ten.
O.
Cały szpaler ludzi tu jest, tak.
Ludzie stojący przed wejściem. Tak, to prawda.
Mm.
Muzyka w tle też na żywo.
Ale dobra.
Zespół.
Przepyszna. Mm. Ja zup nie lubię. Ja w ogóle nie lubię zup. Ale zawsze jak tutaj jestem, to zawsze biorę zupę borowikową, bo ona jest po prostu fenomenalna. Jest przepyszna. Mm. Mega. Przepyszna zupa. No, którą mówisz, żeby brać teraz? Mm.
Ja nie wiem. To takie nalew.
Ojejka, słodka!
No słodkie, słodkie.
Za słodka. Za mega, za, zasłodzone, nie, zasłodzone, za mocno, za słodka.
Piwko lepsze.
Coś takiego piwo, nawet tak fajne, lepsze.
Piwko lepsze.
Połóż Michałowi w jednym